Dzisiaj jest początek lipca, 6 lipca, więc zapraszam Was na przegląd grządek. Zaczniemy może od ogórków, to są absolutnie ważne dla nas rośliny. Tu w tej grządce rosną ogórki z burakami. Zobaczcie, prowadzimy te ogórki właśnie na palikach pionowo. Zrobiliśmy paliki, ale one okazały się za małe. Nie spodziewaliśmy się, że te rośliny będą tak nieprawdopodobnie rosły i dlatego musiałam przedłużyć tutaj te sznurki. Krzyś zrobił takie rusztowanie i dzisiaj, od wczoraj nas nie było, czyli przez dwie doby te ogórki urosły o tyle. Zobaczcie, prawie o 20 centymetrów. Każdy krzaczek jest praktycznie rzecz biorąc do podwiązania, tak? Na tym skończyłam 2 dni temu i teraz muszę wszystko jeszcze raz okręcać, podwiązywać. Zobaczmy, czy są ogórki. Kwiatów jest mnóstwo. Kwiatów jest mnóstwo. Ogóreczki też już się pojawiają, różnej wielkości. To wszystko, słuchajcie, tak pięknie rośnie, że praktycznie rzecz biorąc nie mieści się w tych grządkach. Możemy dla porównania też zaraz pokazać ogórki sąsiadów. Tutaj mamy, w tej drugiej grządce, mamy ogórki z selerami. Niestety selery zostały przyćmione przez ogóreczki, ale jakieś bulwy mają, więc myślę, że to nam wystarczy. Nastawiamy się przede wszystkim na kiszenie ogórków. Trzy piękne grządki z ogórkami. Zastanawiam się, czy te ogórki, czy te krzaczki będą wyższe ode mnie. O, widzicie? I teraz co 2 dni trzeba po prostu poświęcić tu troszeczkę czasu na to, żeby na właściwe sznurki skierować te rośliny, bo one wcale nie chcą rosnąć tak, jak ja bym chciała. Nie mogę się już doczekać, kiedy te ogóreczki będą właśnie takie, o takie, zobaczcie, tutaj akurat pracuje pszczoła. Nie mogę się doczekać, kiedy właśnie będą te ogórki już na tych krzaczkach takie widoczne z daleka. Ale myślę, że to będzie za kilka dni. Dobrze, teraz chodźmy do tej grządki. Zobaczymy, <clears throat> jak tutaj rośnie wszystko.
Tu też jest taki miszmasz, bo są pomidorki, sałata, pory, kwiaty, nasturcje. To jest absolutne nasze odkrycie. O nasturcjach jeszcze powiemy. Mamy dużo nasturcji posadzonych w różnych miejscach. Są tam jakieś kalarepki, tu jest seler naciowy, tutaj oczywiście koper, aksamitki, rukola, która poszła już w takie piękne kwiatki, ale nie usuwam tego, bo być może będą z tego nasionka, może się samo wysieje. Tu są takie malutkie strączki z nasionkami. Tu też mamy zaściółkowaną grządkę, w której rośnie sałata, koper, pietruszka, czosnek, cebula. No i szczaw. Szczaw już praktycznie rzecz biorąc też jest gotowy do pikowania. Tutaj mamy w tej grządce, zobaczcie, jak pięknie rosną buraki. Dzisiaj buraki będziemy wyrywać, pokażę Wam te buraki. Dzisiaj będziemy je wyrywać i robić, jednego wyrwę. Będziemy robić je w słoiki. Zobaczcie, jaki piękny burak. U sąsiadów są takie malutkie buraczki. Sąsiadka przedwczoraj przyszła sprawdzić, czy te buraki poszły tylko w liście i nie mogła uwierzyć, że one są już takie duże. Wsadzę go tu na razie, potem go wyjmę. Tutaj mamy, jak się nazywa ten kwiat, zapomniałam teraz. Mamy jarmuż, kapusty, marchewkę, pory, aksamitki. Tutaj, jeżeli chodzi o kapusty, to popełniłam duży błąd, ponieważ mam taką specjalną siatkę milimetr na milimetr i powinnam w momencie, jak te kapusty były malutkie, położyć tę siatkę. Tego nie zrobiłam i te sałaty, jarmuż, kapusty i jarmuż zostały opanowane przez bielinki, kapustniki i niestety jest dużo larw, które praktycznie rzecz biorąc te kapusty zjadają, więc my dzisiaj będziemy też kapusty wyrywać. Tutaj właśnie jarmuż, o akurat na przykład tej kapusty czerwonej one nie lubią, ale jak patrzę na tę grządkę, to chce mi się po prostu płakać. Zobaczcie, jak to jest wszystko wyżarte przez te malutkie gąsieniczki, także dzisiaj to po prostu wszystko usunę. Tu jest absolutnie cudowna roślina, o której też zrobimy nagranie.
To się nazywa portulaka. Nie będę o tym teraz więcej mówić, bo osobno pokażę, w jaki sposób my wykorzystujemy portulakę. Jest tutaj mało miejsca, bo te rośliny się tak mocno rozrosły. Tutaj mamy też buraki. Buraków mamy dużo, bo my to po prostu jemy. Też tutaj rosną kapusty, kalarepki, aksamitki, bób. Wszystko razem pięknie rośnie. No i mamy naszą gildię. Zobaczcie, że słonecznik jest przy gildii, bo on nie należy do gildii Trzech Sióstr, ale został tu posiany. I on, zobaczcie, on już jest wyższy ode mnie. U sąsiadów też są takie niskie słoneczniki. Naprawdę wszyscy tu przychodzą i się dziwią. Kleomę, nareszcie zakwitło kleomę. Musiałam kleomę przyciąć, ponieważ to jest wielki krzak, który przyćmił fasolkę. W związku z tym przycięłam te wszystkie boczne, wielkie gałęzie kleomę. No i teraz już fasolka zaczyna ładnie rosnąć, zaczyna się piąć po sznurkach. Tutaj się pnie, o zobaczcie, pnie się po słoneczniku, więc słonecznik też spokojnie może być taką podpórką. Tutaj fasolka się ładnie pnie po kukurydzy. Kukurydza też już jest duża. Zobaczcie, że już zaczyna mieć takie kolby. Gdzie tutaj? O, pierwszy raz coś takiego widzę. Nigdy nie hodowałam kukurydzy. No i w środku już zaczynają róść dynie. Też jest grządka zaściółkowana. Chwasty pojawiają się sporadycznie i teraz zobaczcie, nieraz przy podlewaniu, po prostu kiedy są te chwasty jakieś duże, czy bez jakiegoś wielkiego wysiłku, wchodząc do środka, można je wyrwać, to po prostu wyrywam ten chwast i go zostawiam tu, bo on będzie za kilka dni po prostu ściółką. No i teraz tu muszę poczekać, aż Krzysiu przejdzie, bo tu jest ciężko przejść. Ach, i tu mamy grządkę, w której są Cukinię. Też bardzo lubimy cukinię. Słuchajcie, to tak porosło, że po prostu nie ma żadnego przejścia. Piękne kwiaty, męskie, żeńskie, piękne kwiaty, mnóstwo zapylaczy. Zobaczcie, jakie te liście są wielkie i ile tutaj jest już cukinii. Chyba nie będę czekać, aż one podrosną, tylko po prostu już są takiej wielkości. Żółte, zielone, te zielone nakrapiane na biało. Już chyba to będę brać i robić z tego jakieś placki czy jakieś pieczenie, bo przecież potem tego nie zjemy w jednym momencie. Tak więc cudowny gąszcz, cudowny gąszcz i muszę przyznać, że to wszystko przerosło po prostu nasze oczekiwania, jak to pięknie rośnie. Jest też taka ważna zasada permakultury, o której będę jeszcze mówić, żeby wyciągać wnioski z błędów i na pewno błędem było pozbawienie kapusty siatki, tylko że z drugiej strony jest to ochrona mechaniczna, prawda? Takiej ochrony w naturze rośliny nie mają, w związku z czym muszę zebrać informacje, muszę z kimś się wymienić doświadczeniami, muszę poprosić o informacje, co mam zrobić, jak mam poprawić tę grządkę, co tam jeszcze dosiać, żeby w naturalny sposób odstraszało na przykład bielinka kapustnika czy jakieś inne szkodniki kapustnych. Musi być jakiś naturalny sposób na to. Tak więc cieszcie się z nami tymi pięknymi plonami. Jest to naprawdę duża różnica. To, jakie plony daje ta ziemia, ten sposób podejścia do uprawy ogródka, jak to jest właśnie tak metodą tradycyjną. Tu jeszcze może powiem, że ziemia była odpowiednio przygotowana, dlatego że jesienią zeszłego roku posadziliśmy poplon gorczycowy. Później ten poplon gorczycowy nie został wyrwany, tylko został przykryty warstwą kartonów, czyli gorczyca oddała składniki, minerały ziemi. Została przykryta grubą warstwą kartonów, na to poszła gruba warstwa słomy i na to ziemia. Do tych dwóch grządek kupiliśmy ziemię w sklepie, bo nie mieliśmy jeszcze wtedy swojego żadnego materiału. A później, jak już ten materiał pozyskiwaliśmy, to zaczęliśmy wypełniać sukcesywnie grządki właśnie ziemią zmieszaną, ziemią kompostową zmieszaną z obornikiem. I tak właściwie przygotowana i właściwie odżywiona ziemia daje taki piękny plon.
I teraz porównajmy sobie rezultaty. To jest burak sąsiadki z uprawy tradycyjnej, czyli rośliny rosną w rzędach, na gołej ziemi. A to jest burak z naszej uprawy. Przy czym jeszcze dodam, że buraki zostały posiane w tym samym czasie, z nasion. To mówi samo za siebie. Ja mam już 20 słoików botwinki, a sąsiadka jeszcze będzie musiała długo czekać na to, żeby mogła zrobić jakiś użytek z tego buraka. Wyjałowiona, goła ziemia, rośliny w rządkach i uprawa permakulturowa. To mówi samo za siebie.